W piątek na kanale Fansportu T V opublikowano wywiad z Arturem Bińkowskim, czyli emerytowanym polsko-kanadyjskim pięściarzem, który w ostatnim czasie powrócił do naszego kraju i na nowo skupił na sobie uwagę internautów. Były zawodowy bokser, który w naturalny sposób stał się głośnym kandydatem do dołączenia do świata polskich freak fightów, ale jednocześnie wielokrotnie podkreślał, że nie zamierza już walczyć. Podczas rozmowy prowadzonej za kulisami M M A V I P krytycznie wypowiedział się na temat organizacji Fame M M A, informując, że swego czasu nie został wpuszczony na ich wydarzenie, pomimo iż był zaproszony.
Jakieś inne federacje takie większe, które no pewnie śledzisz, w sensie no docierają do ciebie jakieś informacje.
Nie śledzę.
No ale Fame M M A, High League, które już się teraz zamknęło.
Nie śledzę. Fame M M A mnie wyprosiło wtedy na tą galę, co ktoś mi tam powiedział z Fame M M A, ktoś tam wyżej w hierarchii, żebym przyszedł, że zrobię mu przysługę całej federacji Fame M M A, jak przyjdę na galę. Wstawiłem się, nie byłem, nie byłem wpuszczony. No, o Fame M M A nie chcę słyszeć tak naprawdę, no.
W piątkowy wieczór odbyła się siódma edycja gali specjalizującej się w walkach na gołe pięści, a więc WOTORE. W walce wieczoru Szymon Apteka Nowowiejski, który zdobył rozgłos we freakowym uniwersum poprzez agresywne wtargnięcie do pokoju hotelowego w Tajlandii, gdzie Ferrari wraz z ekipą prowadzili streama Trans T V, zmierzył się z innym podopiecznym Mirosława Oknińskiego, a więc Kamilem Mindą, który wspólnie z trenerem wyrażał chęć, aby w cudzysłowie pomścić mniejszego gabarytowo klubowego kolegę oraz rozwiązać konflikt, który narósł pomiędzy apteką a praktycznie całą medialną stroną Akademii Sportów Wilanów. Od razu po gongu rozpoczynającym walkę obaj zawodnicy agresywnie na siebie ruszyli. Minda chciał obalić rywala i po krótkim klinczu pojedynek przeniósł się do parteru, lecz po chwilowym braku aktywności walka z powrotem została podniesiona do stójki. W pierwszej akcji po przywróceniu pozycji Kamil trafił czystym prawym sierpem, którym wyraźnie naruszył aptekę, a następnie kontynuował ofensywę. Po krótkiej chaotycznej wymianie Minda obalił Nowowiejskiego i tam dokończył dzieło, obijając rywala ciosami z góry, a następnie zapinając duszenie zza pleców, po którym jego rywal odpłynął. Na tym jednak rękoczyny się nie zakończyły, gdyż chwilę po przerwaniu starcia przez sędziego leżący na ziemi Minda, który nie mógł się wygrzebać spod rywala, wyprowadził w jego stronę kopnięcie, które ciężko jednoznacznie ocenić, czy było celowe, czy też nie. Wątpliwy czyn spotkał się z bardzo ostrą reakcją jednego z członków sztabu trenerskiego apteki, który uraczył Kamila zdaje się dużo mocniejszym kopnięciem, z czego wywiązała się awantura, lecz ochrona w porę zainterweniowała i nie doszło do eskalacji. Podczas zamieszania oberwało się także Mirosławowi Oknińskiemu, który dostał butelką. Mini zadymę po walce w ostrych słowach skomentował klubowy kolega Mindy oraz znany freakfightowemu uniwersum Michał Pasternak.
To nie jest kurwa jakaś impreza pod remizą, żeby ktoś wchodził na ring i żeby się chciał bić. Ja rozumiem, że jak jest tam kurwa grupa ludzi, to oni chcą się bić, no to niech się ustawią gdzieś w lesie i niech się napiją, a jak chcą się bić z zawodnikami, to niech kurwa się spotykają na macie i możemy się bić, a nie takie kurwa jakieś dziwne sytuacje. To jest chore. W moim odczuciu to jest chore.
Sam Apteka z kolei po pojedynku wstawił na swoim Instastories listę uszkodzeń, których nabawił się w walce, wymieniając między innymi złamanie nosa, pęknięcie łuku brwiowego i złamanie szczęki, która wpadła mu do środka i mocno utrudniła oddychanie. Dodatkowo przegrany pojedynku wstawił krótkie nagranie, na którym rozwinął temat swoich kontuzji oraz przedstawił własną perspektywę walki.
Ale powiem wam, w dwudziestej szóstej sekundzie, gdy dostałem sierpa prawego od, od, od swojego oponenta. Szczęka nie pękła mi, tylko się złamała i wpadła do środka. Wbiła mi się w język, utrudniała gdzieś oddychanie, zalałem się krwią z każdej strony i tam z, z nosa złamanego i tak dalej. Póki co z każdej strony mam powkręcane śruby, jest to zrobione na chwilę, za tydzień czasu i będą wkładane blachy, płytki tytanowe, rekonwalescencji około dziewięciu miesięcy.
W piątek na oficjalnym YouTube'owym kanale Federacji Prime M M A opublikowano materiał pod tytułem Poznaj Jacka Murańskiego, podczas którego popularny stary Muran zaprezentował przed kamerami przebieg swojego dnia treningowego. Już na samym początku filmu pan Jacek w wyreżyserowanej scence w prześmiewczy sposób wbił szpileczki w Pawła Jóźwiaka i Marcina Najmana.
Rączki, rączki, Jóźwiak! Rączki! Ty wiesz co? Jóźwiak Paweł? Weź ty już spierdalaj do domu. I weź tego frajera też.
Idę, co ja tu będę tak k***a sam siedział.
Następnie Muran, odpowiadając na pytanie prowadzącego, podzielił się z widzami kulisami dołączenia do Federacji Prime M M A oraz powodami przyjęcia propozycji starcia z Pawłem Jóźwiakiem. Po chwili dodał, że już w tej chwili toczą się rozmowy dotyczące podpisania kontraktu na pojedynek z Marcinem Najmanem właśnie w Prime, aczkolwiek jest gotów zawalczyć na wydarzeniu każdej organizacji, której uda się w końcu doprowadzić tę walkę do skutku. Warto zaznaczyć, że tego samego dnia, którego nagrywano materiał, Kasjusz Don Kasjo Życiński wykluczył możliwość angażu El Testosterona przez organizację, której jest medialnym włodarzem, lecz Murański po zapoznaniu się z wypowiedzią Kasjusza podtrzymał swoją narrację.
Czy na Prime dojdzie kiedyś do walki Jacka Murańskiego z Najmanem?
Nigdy nie dojdzie do takiej walki.
No to są już wewnętrzne sprawy Prime'u, dlatego ja podkreślam, mam kontrakt tak w ten sposób sformułowany, że jakakolwiek federacja w Polsce podejmie się zorganizowania mojej walki z Najmanem, no to ja mam zielone światło na taką walkę, tak, gdzie indziej, jakby poza, poza, poza Prime'em.
Wracając do tematu najbliższego starcia pana Jacka, ten w dalszej części materiału zdecydowanie odrzucił scenariusz, w którym przegrywa pojedynek z Pawłem Jóźwiakiem, delikatnie wyśmiewając jego umiejętności sportowe oraz dając do zrozumienia, że jest on dla niego najmniejszym wyzwaniem, biorąc pod uwagę swoje poprzednie wyniszczające oktagonowe zmagania, podczas których dodatkowo borykał się z kontuzjami.
Biłem się z młodymi chłopakami, w sumie z Tańculą stoczyłem dziewięć rund. O Pasucie też można już powiedzieć, że jest jakby takim rasowym zawodnikiem, no bo bardzo ładnie się pokazał z Ginoldem. Stoczyłem z tymi chłopakami jedenaście rund, z Tańculą dziewięć rund. Ja się ani nie poddałem, ani nie byłem poddany przez sędziego, nie było tam K O. I teraz tak, z Tańculą pierwsza walka, zerwany biceps. Mhm. Druga walka, naderwane więzadło. I Tańcula, kiedy bezkarnie mnie uderzał, statystyki wykazały sto czterdzieści osiem uderzeń. W drugiej walce nastawił się na kolana. czterdzieści kilka czystych uderzeń w głowę, kolanem. I ja cały czas stałem. To co mi może zrobić Jóźwiak?
Podczas materiału zarówno prowadzący, jak i sam pan Jacek zdradzili, że zanim dojdzie do ewentualnego starcia z Marcinem Najmanem, stary Muran zawalczy jeszcze z jednym rywalem. Powołując się na zalecenia federacji, nie chciał on powiedzieć, o kim mowa, jednak przyznał, że jest to osoba mająca silne powiązania właśnie z El Testosteronem.
No, nie, no jest to, to jest plan federacji, ja nie mogę mówić o planach federacji. Jest faktycznie, tak, jest po drodze do Najmana.
Jest tam, jest to osoba bardzo powiązana z Najmanem.
Jest to osoba powiązana z Najmanem?
Tak.
Na sam koniec nagrania prowadzący Jonasz Jośka zadał Muranowi dość oryginalne pytanie, na które najbliższy rywal Pawła Jóźwiaka odpowiedział w typowym dla siebie nieco filozoficznym stylu.
Jacku, spędziliśmy dzisiaj cały dzień i zachodzę myślami, czy jest coś, czego ty się w ogóle w życiu boisz.
Do natury mam wielki respekt i natury się boję. Wody, ognia, wiatru, tego się boję. Ale to jest bardziej respekt łamany przez strach.
Wczoraj zawodnik Prime M M A Jaś Kapela wstawił na swojego Twittera zdjęcie z potężnym guzem na czole, jednocześnie informując, że, cytując, dostał za papieża i to nie od bagiety, tylko żula pod Biedronką, a następnie dodał, tak jak Pan Jezus powiedział, kocham ten kraj i tę religię miłości. Dla tych, co nie wiedzą, kontrowersyjny lewicowy aktywista ma wytatuowany na klacie wymowny skrót odnoszący się do Jana Pawła drugiego. Według relacji oprawca podszedł do Jasia pod pretekstem zrobienia sobie selfie, a następnie go zaatakował. Jakby tego było mało, to właśnie on sam nagrał oraz opublikował na mediach społecznościowych filmik z całego zajścia.
Znacie Jaśka Kapelę? Siemanko. O, pie... papieża.
Kapela po jakimś czasie po raz kolejny zabrał głos i napisał na Twitterze: trochę jednak żałuję, że mu nie w***łem, ciągle za dobry jestem dla ludzi. Cóż, bagieta dostanie podwójnie X D już pierwszego lipca na Prime M M A, a także obszerniej odniósł się do sprawy na swoim Insta Stories.
Raczej nic mi nie będzie, ale frajer zaatakował mnie akurat, kiedy patrzyłem w inną stronę. Papież to moje fatum, drugi raz tydzień przed walką dostaję po prostu. Mam nadzieję, że będę mógł w ogóle wystąpić. <laughs> X D.
W sobotę na kanale Szalonego Reportera ukazał się długi, bo niespełna półtora godzinny materiał zatytułowany Sławomir Bielski z High Ligi Julita Górska z Clout M M A odpowiadają na zarzuty. Wywiad jest po części odpowiedzią na głośny film, który ukazał się w ostatnich dniach na kanale Nie Wiem, ale się dowiem. Na samym początku materiału Sławomir Bielski podzielił się z widzami historią dotyczącą tego, w jaki sposób znaleźli się oni w ogóle w świecie M M A i freak fightów. W dwa tysiące trzynastym roku stworzył on wspólnie z żoną swój własny catering dietetyczny, który zaliczał się do pionierskich projektów tego typu w kraju. Jako kredens smaku obejmowali oni swoim patronatem i sponsoringiem wielu zawodowych fighterów. Dodatkowo Bielski już wcześniej jako pasjonat sportów walki i biznesmen zajmował się organizacją lokalnych gali, a w dwa tysiące osiemnastym roku wraz ze swoim przyjacielem dostrzegli okazję do zarobku pod postacią walk medialnych osób ze świata internetu. Ponadto Sławek potwierdził wcześniejsze informacje Szalonego Reportera, jakoby to on był pierwszym pomysłodawcą walki Rafoniksa z Danielem Magicalem. Sam pomysł to było jednak zbyt mało, by zorganizować wydarzenie, które zakończy się sukcesem, dlatego panowie intensywnie poszukiwali wspólników, którzy mogliby wnieść do projektu wkład finansowy oraz powiązania influencerskie. W inicjatywę zaangażowali się Krzysztof Rozpara oraz Wojtek Gola, a następnie Boxdel, którego dołączenie do przedsięwzięcia oznaczało procentowy podział udziałów, który okazał się dla Bielskiego oraz jego wspólnika rozczarowujący.
W związku z czym po namyśle postanowili nie podejmować ryzyka i odpuścić tę współpracę. Następnie Bielski przeszedł już do odnoszenia się do konkretnych zarzutów, które pojawiały się w materiale Nie wiem, ale się dowiem. Jeden z nich dotyczył tego, że z niewiadomych przyczyn Sławek nie zdecydował się na wejście w branżę freak fightów wcześniej, a dopiero po zbanowaniu A C A przez amerykańskie władze. Sławek wraz z małżonką zaznaczyli, że wcześniej ich znajomość z Hasbim nie była na tyle zaawansowana, by wspólnie zaangażować się w realizację projektu na taką skalę. W dalszej części materiału Bielski zapewnił, że nie było zależności między sankcjami na A C A i startem High League, ponieważ rozmowy na temat rozpoczęcia współpracy z Czeczenami zaczęły się dużo wcześniej.
Zastanawia mnie, czy mógłbyś wyjaśnić, dlaczego akurat w tym momencie wyście się zgadali, dlaczego akurat jak blokują A C A i akurat wtedy powstaje High League. Czy jest jakaś zależność, czy to akurat tak dlatego się stało?
No nie ma zależności, może by...
Czy wyście rozmawiali i akurat to zostało wtedy w tym momencie?
No to, to było w październiku, wiesz o co chodzi, to jeszcze chyba sankcji nie było, bo my zaczęliśmy rozmawiać, zaczęliśmy już konkretne rozmowy w październiku na gali K S W, więc, więc tam nie było żadnych szans sankcji moim zdaniem, jeszcze z tego, co, te, co, co teraz pamiętam.
Mhm. No, a dlaczego Hasbi akurat, a właśnie nie Bajsangur? Jakby on miał tą wiedzę, no przez, przez to, że pełnił tą wysoką funkcję w A C A, miał tą wiedzę organizacyjną i tak dalej, tego czego fizycznie on nie był właśnie w spółce.
H, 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 bo ja lepiej znałem Hasbiego, tak? Ja z Hasbim rozmawiałem, Bajsangur no po prostu później tak u nas pracował, tak?
No tak, był.
Odnosząc się do publikowanych na swoim profilu zdjęć z wizyty w Rosji okraszonych podpisami zachwalającymi dzisiejszego agresora, Bielski podkreślił, że w tamtych czasach podejście do tego kraju było u nas znacznie inne. Odwiedzało się go również w celach turystycznych, a ponadto gale A C B były transmitowane w Polsce, a przy ich organizacji brało udział mnóstwo naszych rodaków.
W tamtych czasach A C B to tak o, zawodników z dziesięciu, sędziowie polscy, producenci polscy, menadżerowie polscy sędziowali.
Nie byłeś tam jedynym Polakiem, zdrajcą narodu, który jeździł do Rosji na galę.
Przecież to nie, no to przecież w dwa tysiące szesnastym roku
No to bo to tak zostało przedstawione, tak?
Rozmówcy szalonego reportera dodali również, że prywatny profil facebookowy Sławka, z którego w cudzysłowie wyciągnięto zdjęcia z Rosji, jest pełen fotografii z różnymi osobami podczas rozmaitych podróży, a autorzy filmu Nie wiem, ale się dowiem wybrali tylko te, które miały na celu wzbudzać kontrowersje. W dalszej części rozmowy Sławek przeszedł do szczegółowego omawiania początków projektu High League. Według pierwotnych założeń miał on mieć czterdzieści procent udziałów w spółce, przy czterdziestu procentach dla Hasbiego oraz dwudziestu procentach dla partnerki reprezentującej Malika Montanę, Magdaleny Rzewnickiej. Zarówno Bielski, jak i Edelbiew mieli zabezpieczać swoimi środkami finansowymi ewentualne niepowodzenie pierwszego wydarzenia, a na organizację gali do momentu jej realizacji wbrew sugestiom z materiału Nie wiem, ale się dowiem o olbrzymich czeczeńskich nakładach finansowych przeznaczono według słów Bielskiego między dwieście pięćdziesiąt a dwieście siedemdziesiąt tysięcy, a i tak było to znacznie więcej niż zakładali, bo według wstępnych obliczeń miało być to tylko sto tysięcy złotych. Dodał też, że realizacja eventu przy takim niedoborze pieniędzy była możliwa dzięki koneksjom Hasbiego.
pierwsza gala High League'a kosztowała nas między dwieście pięćdziesiąt a dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych Do gali wypłaconych pieniędzy na sprawy bieżące.
Nie da się za tyle zrobić gali, czyli co, cała reszta po prostu zgodziła się czekać? No.
To właśnie wnosił Haszbi, czyli, czyli kredyt zaufania u wszystkich, którzy produkują te gale, którzy produkują.
A dlaczego on miał taki kredyt zaufania u tych ludzi?
Myślę, że z, ze względu na to, że produkowali te gale, no tak?
Następnie wytłumaczono, w jaki sposób do spółki dołączyła siostra Hazbiego Diana. W celu zwiększenia atrakcyjności pierwszej gali przygotowano głośne zestawienie Lexi Natsu, które kosztowało jednak organizację więcej niż cała pozostała karta walk. A Sławomir Bielski, nie chcąc ryzykować swoim majątkiem ewentualnego finansowego niepowodzenia wydarzenia, nalegał na znalezienie dodatkowych inwestorów, którzy pomogą zabezpieczyć projekt.
No bo ja to się tą walką przestraszyłem. Powiem szczerze, powiedziałem, że nie będę, nie będę odpowiadał swoim majątkiem za pięćdziesiąt procent przy takiej walce. Więc powiedziałem, że musimy poszukać sobie inwestora, najlepiej w rodzinie. Tak się dogadaliśmy, że najlepiej gdzieś w rodzinie. Ja też szukałem w swojej rodzinie. Haszbi szukał w swojej rodzinie. Haszbi namówił po prostu Dianę, żeby ona, żeby ona, tak.
Siostrę.
Pierwsza gala zorganizowana przez powiększone grono udziałowców ku zaskoczeniu nawet samych organizatorów okazała się olbrzymim sukcesem i przyniosła im dwa i pół miliona czystego zysku, a jak dodał Sławek, była to jedna z najsłabszych gal High League pod kątem dochodu.
Za pierwszą galę zarobiliśmy na czysto dwa i pół miliona złotych. No i muszę Ci powiedzieć, że to była jedna z najsłabiej zarobionych gal.
Bielski poinformował też, że przez ostatnie półtora roku firma miała dwie kontrole Urzędu Skarbowego, które nie wykazały żadnych nieprawidłowości. Odnośnie pieniędzy zablokowanych przez A B W w materiale ostatecznie nie padła konkretna suma, a sam Bielski przyznał, że nie była to olbrzymia kwota, ponieważ pieniądze były cały czas obracane, jednak najgorsze w tym wszystkim było to, że blokadę nałożono tuż przed zleceniem wypłat dla pracowników. W pewnym momencie szalony reporter poinformował, że strona czeczeńska, a dokładnie Hazbi Edelbiew, również wyraził chęć na wizytę w programie Matysiaka i złożenie oficjalnych wyjaśnień dotyczących swojej działalności. Jednak z powodów kwestii prawnych lepiej, żeby nastąpiło to w późniejszym czasie. W znacznie gorszej sytuacji niż Bielski są właśnie Czeczeńcy, którym oprócz wspomnianych środków zgromadzonych na koncie firmowym zablokowano także pieniądze z kont prywatnych. Dodatkowo rozmówcy zwrócili uwagę na to, że Federacja High League swego czasu oficjalnie opowiedziała się przeciwko wojnie na Ukrainie, o czym nie wspomniano w odcinku Nie wiem, ale się dowiem. Bielski zaznaczył, że efektem takich poczynań w przypadku ewentualnego powrotu do Rosji mogłaby być nawet kara śmierci dla jego wspólników.
Ludzie tego nie rozumieją, nie? Że, że to, że opowiedzieliśmy się przeciwko wojnie, że płaciliśmy pieniądze na pomoc Ukrainie jako jedni z pierwszych też, pamiętajcie o tym. Za takie rzeczy, jeśli ci ludzie trafią do Rosji, myślę, że kara śmierci ich czeka.
Ja...
To właśnie otwarte poparcie Ukrainy w trakcie konfliktu zbrojnego z Rosją, czy chociażby występy na High League lewicowej aktywistki okazującej wsparcie środowiskom L G B T nieakceptowanym w Czeczenii, były podane przez Sławka i Julita jako dowód na to, że byli czeczeńscy wspólnicy nie mają powiązań z Kadyrowem. Uczestnicy rozmowy także jasno dali do zrozumienia, że są przeciwnikami zarówno Putina, jak i Kadyrowa.
A ktoś mi, ktoś mi zarzucił, że, że, że wiesz, Kadyrowa coś tego, tego, tego drania, tego człowieka i tego drugiego, tego Putina.
Łapcza.
Trzeba <laughs> schwytać za uszy tych dwóch drani, tych dwóch zbrodniarzy wojennych, I nie, nie tutaj osądzać w Europie, tylko w Stanach Zjednoczonych, bo tylko tam czeka ich odpowiednia kara.
Matysiak zapytał też Bielskiego, czy skoro zablokowano jedynie środki czeczeńskiej strony, to czy on wraz z partnerką Malika mogliby kontynuować działalność Federacji High League. Sławek wraz z żoną zaznaczyli, że nie jest to możliwe, bo zawieszony został cały podmiot, w związku z czym nie mogą oni podejmować żadnych ruchów z nim związanych, łącznie nawet z publikowaniem postów w social mediach. W odpowiedzi na pytanie dotyczące podjętych przez udziałowców kroków prawnych po decyzji władz, Bielski powiedział, że oczekują oni na zgodę ministerstwa na wykupienie rosyjskich udziałów i kontynuację działalności na zasadzie w stu procentach polskiej firmy. W trakcie materiału kilkukrotnie padały zapewnienia, że na Sławomirze Bielskim nie ciążą żadne zarzuty i jest on całkowicie w cudzysłowie czysty, a brak jego obecności w zarządzie nowego tworu, czyli Clout M M A, wynika z faktu, iż póki co chce załatwić wszystkie kwestie formalne z High League związane przede wszystkim z wypłaceniem należnych pieniędzy pracownikom federacji. Dodatkowo zapowiedział on, że po w cudzysłowie odmrożeniu spółki oficjalnie dołączy on do żony w nowym projekcie.
Muszę tam zakończyć, wypłacić ludziom należne pieniądze, czyli, czyli muszę odmrozić tą firmę, odmrożę te spółki i dołączę do żony.
W końcowej części materiału rozmowa zeszła na temat Federacji Clout M M A. Prezes federacji bardzo wyraźnie zaznaczyła, że nie ma żadnego zagrożenia, by pierwsza gala ich projektu się nie odbyła.
Nie ma żadnych obaw, możecie śmiało zakupywać bilety, ta gala na pewno się odbędzie. My nie mamy nic do ukrycia, nie ma tu żadnych sankcji, to nie jest żadne obejście, to nie są żadne słupy. My jesteśmy nowym podmiotem, który oczywiście z zapleczem i w związku z tym, że ja jestem żoną Sławka, tak, też uczestniczyłam w tworzeniu High League, będąc u jego boku, tak, towarzyszyłam mu w tym czasie. Oczywiście, że to się nakłada jedno na drugie, ale tak jak mówimy tutaj dzisiaj, Sławek nie jest niczemu winny, on formalnie jest czystym człowiekiem, on nie ma, na nim nie ciążą żadne sankcje, nie ma żadnych powiązań z Kadyrowem, nie popieramy Kadyrowa. Dlatego jesteśmy czystymi ludźmi i my przyszliśmy tutaj produkować dla Was rozrywkę. Pokochaliście High League i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, abyście pokochali Clout M M A, ale dajcie nam szansę.
Podczas rozmowy poruszono też temat szkodliwego działania konkurencji na rzecz ich organizacji oraz przytoczono stosowane przeciwko nim praktyki.
Rozmawiamy ze wszystkimi zawodnikami i oni nam mówią, wasza konkurencja mówi, żebyśmy na was uważali, bo ta gala znowu nie dojdzie do skutku, żebyśmy się z wami nie podpisywali. E, idziemy do kontrahentów i nasi kontrahenci, no bo wiadomo, musimy wszystkie umowy zawrzeć od początku i nasi kontrahenci mówią, no, ale wasza konkurencja mówiła, żebyśmy nie wchodzili z wami w współpracę.
Na końcu małżeństwo odniosło się stricte do nie wiem, ale się dowiem, a konkretnie do wydźwięku nagranego przez nich filmu. W opinii Julity Górskiej materiał został zmanipulowany i zabrakło w nim między innymi informacji, w jaki sposób Czeczeńcy trafili do Polski. Dodając, że nazywanie ich kadyrowcami jest dyskryminujące, ponieważ są to uchodźcy, którzy uciekali ze swojego kraju i podkreślając analogię między ich sytuacją a sytuacją Ukraińców. Następnie Górska zaznaczyła, że ma żal do autorów filmu o to, że się do nich nie zgłosili, ponieważ oni jako osoby nie mające nic do ukrycia bardzo chętnie odpowiedzieliby na wszystkie ich pytania i zarzuty. Dodała też, że oni sami zgłosili się do twórców materiału z chęcią wyjaśnienia sprawy, jednak do tej pory nie ma żadnej odpowiedzi na ich prośbę i osobiście uważa, że nie będą oni chcieli się skonfrontować ze względu na brak potencjalnych korzyści z takiego spotkania. Największa walka w historii Freak Fightów odbędzie się na U F C.
Najbardziej nieoczekiwane zestawienie w historii, kto wejdzie do oktagonu U F C? Zapraszamy na zaprzyjaźniony kanał M M A Info. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli chcesz być na bieżąco z newsami ze świata freak fightów, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, cześć!